Wjechałem właśnie do miejscowości Sarbsk. Miejscowości niedaleko Łeby. Przejedziemy sobie przez tą mieścinkę. Tutaj patrzę, tutaj również bloki, więc wygląda, jakby to niegdyś była miejscowość PGR-owska. Kolejne tutaj takie bloki, natomiast obecnie w miejscowości Sarbsk, cóż to jakiś polsko-izraelski dom. Obecnie w miejscowości Sarbsk działa fokarium. Niestety wejście do tego parku dość drogie, bo kosztuje około 70 zł dla osoby dorosłej. Kolejna na moim wakacyjnym szlaku miejscowość o bardzo ciekawej nazwie Szczenurze. Miejscowość niedaleko Łeby, pomiędzy Sarbskiem a Nowęcinem. Cóż tu na temat, poza ciekawą nazwą tej wsi, miejscowości, tak naprawdę parę domów, to jakaś stadnina chyba. No, jak na razie nawet sklepu żadnego nie widzę. To jest zejście na plażę, czyli w Szczenurze. Chyba da się dojść do plaży. Tutaj można kupić rybę. Jest i chyba szkoła. Natomiast ciekawy jestem, skąd taka nazwa. Jeżeli to znajdę, to na pewno będziecie to widzieć. Jest i sklep wielobranżowy, jest i siłownia pod chmurką. Ale miejscowość wydaje się taka bardzo cicha, więc jak ktoś chce odpoczywać, W Łebie, czy też koło Łeby, a w warunkach dużo bardziej spokojnych aniżeli w Łebie, to może spokojnie jechać do miejscowości Szczenurze. A tu mamy lądowisko w okolicach Łeby. Ciekawe, ile taki lot by kosztował widokowy. Lot z Nowęcina. Wjeżdżam właśnie do miejscowości Nowęcin, miejscowości, która leży bezpośrednio tuż obok Łeby. Widzę, tak sobie obserwuję, o tutaj również wygląda to na taka zabudowa wzdłuż drogi typowa po-PGR-owska. Natomiast co do Nowęcina. Sam Nowęcin, choć położony tuż obok Łeby, jest miejscowością tak naprawdę dużo, dużo spokojniejszą aniżeli sama Łeba. Tutaj już miałem okazję być w czasie tego urlopu. Jest mniej ludzi, ludzie stąd zazwyczaj wychodzą do Łeby, więc ewentualnie na wprost jezioro Sarbsko, po prawej stronie pałac w Nowęcinie. To są miejsca, gdzie tutaj ewentualnie wypoczywając można sobie pospacerować. No a jak ktoś chce nad morze, no to trzeba iść do kilka kilometrów do Łeby. Z tego co widzę, dużo ludzi z Nowęcina do Łeby się przemieszcza. Zresztą z Łeby do Nowęcina jeździ autobus. To też jest taka tutejsza ciekawostka. Łeba ma jedną linię komunikacji miejskiej i co jest w tym ciekawostką, to ową linię organizuje Biedronka. Tak, Biedronka sobie wymyśliła, że od Nowęcina przez miejscowy market do plaży będzie za złotówkę podwoziła ludzi. Autobus jest oznaczony jako komunikacja miejska. Prowadzący kwatery, czy też prowadzący biznesy tutaj nadmorskie się wkurzają, że Za złotówkę z plaży można podjechać pod same drzwi Biedronki, no ale cóż, no jedyne, do czego można się tak naprawdę złościć i przyczepiać, to trzeba iść do władz Łeby, aby autobus konkurencyjny zorganizowały, aby mieszkańcy Łeby i tutaj Nowęcina mogli tak naprawdę podróżować choćby komunikacją organizowaną przez Urząd Miasta w Łebie, między Nowęcinem, centrum Łeby, a plażą, i wtedy nie trzeba by tutaj było zarzucać czegokolwiek jakiejś niezdrowej konkurencji Biedronce.